Hej, cześć, siemano, witam was w kolejnym materiale na kanale, nagrywanym zaraz po poprzednim. Moi drodzy, to jest chyba taki pierwszy materiał z Assassin's Creed Valhalla. Z gry, którą, no powiem wam szczerze, tak naprawdę jeszcze coś tam mam, bądź co bądź do skończenia fabułę. Zostały mi dwa, w sumie bardziej, no, można powiedzieć, że dwa takie pomniejsze dodatki, czyli Zapomniana Saga oraz ostatni rozdział. Chociaż powiem wam szczerze, na jakiś czas <clears throat> z samym przechodzeniem gier dałem sobie spokój. Przynajmniej na razie. Skupiam się na robieniu 100% i tak w innych grach, przynajmniej w tym roku. Zobaczymy, jak będzie w następnym, czyli 2024. Pewnie znowu ruszę na grubo z przechodzeniem gier. A jak przejdę wszystkie gry, to pewnie też wrócę do robienia gier na 100% i tak dalej, i tak dalej. Ale takie są plany na razie. Słuchajcie, moi drodzy. Jakiś czas temu, a dokładnie 1 czerwca, dzisiaj jest 11 czerwca, godzina 11:04. Zakupiłem sobie pakiet startowy premium. Zobaczymy, co w ogóle ten pakiet daje. Znaczy, teoretycznie ja niby wiem, co daje, ale poza tam kredytami to tak średnio wiem, co daje. Oczywiście tutaj jest nasza Eivor. Trochę tam pancerzy, ponoć, jakaś tam broń. Zobaczymy, co tam dokładnie będzie. Więc no cóż. Zobaczymy, co to pójdzie, co otrzymamy. No, dobra. Halo, gro. Ja wiem, że Valhalla to jest dość ogromny świat. No, gra. Chyba coś poszło, coś tam pykło.
Dobra, wrócę do was, jak się załaduje. <laughs> No, w końcu. <clears throat> Zobaczmy, co tam mamy. Co też otrzymałem. Odblokowano zawartość premiową. Pakiet startowy premium. Ten tarcza żelaznego wilka, rufa żelaznego wilka, ciężka tarcza. Unity plecy. Gołąb. Zabalarini. Black Flag Chronicles, Assassin's Creed. Bractwo Amerykańskie, Brotherhood, Valhalla, Origins, Odyssey, Rogue. Strój młodszego Ezio z serii Dziedzictwo, Opalizujący topór, kaptur gotycki, pika karolińska, połamane skrzydła, migocząca tarcza, tarcza karolińska, czaszka grzesznika, karwasze karolińskie, hełm karoliński, kaptur karoliński, pancerz karoliński, korona gotycka, spodnie gotyckie, karwasze gotyckie, spodnie karolińskie, łuk do kalfar, królewski miecz, topór szkła. Aha, i to wszystko. No dobra, w takim razie w pierwszej kolejności my sobie pójdziemy. To było chyba tutaj. Nie pamiętam, jak się nazywasz, przepraszam. Tolga?
What have you got for me today?
Dobra. Czekaj, co? Aha, Kleopatra, no dobra. Z Odyssey. Co? Faraon, głowa. Dobra, weźmy. Helheim. Kleopatra, tors. No w sumie czemu nie? Dobra, Kleopatra, lewa ręka. Idźmy w Kleopatrę. Kleopatra, prawa ręka. Dobra, zostańmy. Faraon, plecy.
<clears throat> Co to Egipcjanin, Bractwo... <clears throat> Bractwo Chińskie. Herb Gildii Mentorów. Mentor. Jak? Mentor Guild. Kleopatra plecy. Dobra, damy. No tak. Syndicate. Czyli ten znak główny. W sensie symbol. No. Co to jest? Unity. <clears throat> Assassin's Creed 2. Ale Assassin's Creed 2 miało raczej takie inne, no ale cóż. Co tam mam? Origins, chyba moja najmniej ulubiona odsłona. Odyssey, najbardziej ulubiona odsłona. Rogue, Valhalla, Bractwo Amerykańskie, czyli Assassin's Creed 3, Brotherhood, średnie, Black Flag, drugie moja ulubiona gra z serii, Chronicles, a to nie wiem, z Assassin's Creed, czyli jedynka i Bractwo Osmańskie, chyba z Revelations, bodajże. Dobra.
Nothing more?
A to by się nazywa właśnie.
I have to go. See you soon. Until next time, Eivor!
Until next time, Eivor. Dobra, zobaczmy ekwipunek, co my tutaj mamy. Co to jest? A, korzyści z uczty, dobra. Puh, czy tu mi coś to pokazuje, że mam coś? Schemat posąg 15. rocznicy AC, schemat drzewo 15. rocznicy AC. No, dobra. Czy ja mam gdzieś tutaj takie miejsce, gdzie mógłbym... Nie, dobra, to niech tu będzie, niech to zostanie. To niech tu będzie. Co to? A, dobra, tutaj to już mam, okej. Dobra, gdzie mogę sobie... O, tu? Nie. Element dekoracyjny, co to jest? Dobra, może asasyna damy gdzieś bliżej.
Może tak przed wejściem? Szkoda, że tutaj nie mogę palnąć go. Tu jest to drzewo całe. Element dekoracyjny. Gdzie on jest? A, tu się znajduje, dobra. To nie będziemy go tykać. Element dekoracyjny. Tutaj nie ma nic.
Painful.
Będzie. <clears throat> Charakterystyczne drzewo. Drzewo. Ja mam w tej chwili drzewo mędrca, było drzewo wisielca, drzewo 15. rocznicy C. Coś się zmieniło. Zróbmy, zobaczmy, nie tu. Perfekt. <laughs> Dobra, jak się stoi, okej. Dobra. Tu. <clears throat> Zobaczmy w takim, to jest co? Zestaw klanu Kruka. Zestaw karoliński. Zobaczmy, wyposaż się w pełny zestaw. Zestaw karoliński. Co nam daje zestaw karoliński? Pancerz chwilowo wzrasta po przyjętym ciosie i przy niskim poziomie zdrowia. Atak wzrasta po celnych trafieniach przy wysokim poziomie zdrowia. Pancerz chwilowo wzrasta po przyjętym ciosie i przy niskim poziomie próg zdrowia 50%, czas trwania 10 sekund, odnowienia 10 sekund, premia plus 10 do pancerza. Atak wzrasta po celnych trafieniach przy wysokim poziomie zdrowia. Próg zdrowia 50%, szansa 15%, czas trwania 10 sekund, premia plus 10 atak. Dobra. I zobaczmy, jak to się prezentuje. Pancerz karoliński. Całkiem, całkiem. A jak weźmiemy sobie kaptur w ten sposób. Dobra.
To weźmy sobie jeszcze <clears throat> zestaw gotycki. Przywracanie co zdrowia po zabójstwie, wartość zdrowia 20%, czas odnowienia 10 sekund, dodatkowe zwiększenie pancerz, czas trwania 10 sekund, premia plus 20 do pancerza. Wygląda jak postrach Anglików. I kaptur. <clears throat> Dobra, wróćmy. Gdzie jest mój oponcza kolan? Zestaw klanu Kruka. <clears throat> A no tak, tutaj jeszcze. Strój młodego Ezio z serii Dziedzictwo. Zobaczmy. No, z Assassin's Creed 2. Jak z kapturem. Całkiem, całkiem. Dobra. <clears throat> Weźmy jeszcze sobie tutaj, odhaczmy te ikonki. Dobra. A, jeszcze buty. No dobra, zobaczmy, jak to tam. Mamy tak, łuk Dokalfar. Zgodnie z legendą ten łuk został wykonany przez mroczne elfy ze świętych korzeni Yggdrasila. Szansa na trafienie krytyczne wzrasta, gdy twój poziom zdrowia jest bliski maksimum. Próg zdrowia 90%, premia plus 15, szansa na trafienie krytyczne. Okej. To ja posiadam który łuk? Chyba łuk żmii. Nie, dobra, więcej łuków nie mam. Zobaczmy broń. To jest co? Topór najeźdźcy, dobra. Mamy tak, topór z kła. Ten topór wyciosany z najwyższej jakości kła morsa to solidna i piękna broń. Obrażenia od ataku od tyłu chwilowo wzrasta przy kolejnych trafieniach. Kumulacja 4 razy, czas trwania 2 sekundy, premia plus 7,5 do 30 obrażeń od ataku od tyłu. Dobra.
Dalej jest co? Czaszka grzesznika. Przerażający czerep na długim łańcuchu. Jasny znak, że każdy, kto stanie ci na drodze, złoży pocałunek na lodowatych wargach śmierci. Łańcuch jest fajny. Fizyka działa bardzo dobrze. Zaraz. Czy tam? Czy to mi się... Żart. Tak, to się przenika. Boż. Atak wzrasta przy każdym przywróceniu zdrowia. Kumulacja 4 razy trwa czas trwania 10 sekund. Premia plus 10 do 40 na atak. Dobra. Dalej, co my tu mamy? Królewski miecz. W rękojeści tego miecza przechowano odrobinę krwi saskiego króla. To relikwia świętego z minionych czasów. Obrażenia od zdolności chwilowo wzrasta, gdy dobijesz wroga silnym ciosem. Czas trwania 15 sekund. Premia plus 15 obrażeń od zdolności. Dalej, tu mamy też kolejną broń. Pika karolińska. Ta obosieczna włócznia to marzenie każdego woja osłoniętego murem tarcz. Solidne drzewce i szeroki, ostry grot. Obrażenia od zdolności chwilowo wzrasta po odskoku. Czas trwania 2,5 sekundy. Premia plus 10 obrażeń od zdolności. Opalizujący topór. Most Bifrost przez długi czas stanowił pierwszą linię obrony Asgardu. Dziś ten sam piękny kryształ, z którego stworzono tę budowlę, chroni swoją ojczyznę w formie topora. Obrażenie od silnego ataku wzrasta przy każdym kolejnym lekkim ataku. Kumulacja 6 razy, czas trwania 3 sekundy. Premia ulega zresetowaniu, gdy zadasz celne, silne trafienie. Premia plus 1, 6 do 35. Obrażenia od silnego ataku. Dobra, dalej mamy. W sumie. Dobra, dalej zobaczmy sobie tarczycha. A więc mamy tak, tarcza Krakena. Tarcza ta została pokryta zdobieniami przez przesądnego żeglarza, który często śpiewał pieśń o Hafgufie, morskim potworze. Kałamarnica. Atak wzrasta przy niskim poziomie zdrowia, próg zdrowia 50%, premia plus 10 atak.
Dobra. Połamane skrzydła. Doskonale wyobrażenie połamanych skrzydeł upadłego anioła opatrzonych dwiema symbolicznymi pieczęciami czystości. Po bloku przywracanie co zdrowia przez jakiś czas, czas trwania 5%, co 5 sekund, czas trwania 20 sekund. Migocąca tarcza. Chroniąca Bifrost. Skomplikowana magia przesyca również tę niezwykle barwną kryształową tarczę. Obrażenie od lekkiego ataku chwilowo wzrasta po bloku. Czas trwania 5 sekund, premia plus 10 obrażeń od lekkiego ataku. I tarcza karolińska. To solidna tarcza skonstruowana z pospolitych materiałów. Wizualne braki nadrabia brutalną skutecznością. Obrażenia od ataku wręcz wzrasta przy blokowaniu. Czas trwania 5 sekund, premia plus 20 obrażeń od ataku wręcz. I to chyba by było wszystko. Tak, to jest wszystko. No więc jak widzicie, tak wygląda ten cały ekwipunek, który otrzymaliśmy, czy też przedmioty. Jak widzicie, nie jest mapa jeszcze zrobiona na 100%. W cholerę dużo mi zostało. Ale jak to się mówi, powolu, powoli, ale sprawiedliwie. Tu w ogóle coś jest. Nawet nie wiem, co tam jest. A, te zadania jakieś. W sumie zadań to jeszcze mam dużo. W samej podstawce chociażby. Svartalfheim. Zapomniana saga, właśnie. Dar z... Wspólna historia. Eivor przygląda się niepokojem nieopodal kruczej przystani. Porozmawia z członkiem załogi na przystani. Zapomniana saga. Eivor spotyka mężczyznę potrafiącego tworzyć legendarną broń i trafia we śnie do mitycznego świata Niflheimu. Coś, co z początku wydaje się niegroźną rozrywką, okazuje się tajemniczą, ukrytą nawet przed samym Odynem. Przybysz w osadzie proponuje rzeczy, które byłyby kuszące nawet dla bogów. Niflheim. No, dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki serdeczne za obejrzenie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym materiale na kanale. Tyle. Trzymajcie się. Cześć.